Halowych Mistrzostw Europy.
Sukcesu, wyników Pani Justynie. Niemniej tak myślę, zdaję sobie sprawę, że Wasza tu przede wszystkim obecność w tym, na tym powitaniu w naszej placówce, w naszym powiecie, w naszym Raciborzu jest takim uhonorowaniem pomimo długiej podróży. Pani Justyno, bardzo, bardzo dziękujemy, że Pani z nami jest. Gratulujemy wyników, sukcesów, zdobycia tego srebrnego medalu. Cieszymy się niezmiernie, że jako reprezentant miasta Racibórz, ale również powiatu, jesteśmy po prostu z Pani bardzo, bardzo dumni. Droga młodzieży, nie przedłużając, bo myślę, że macie wiele pytań, nie właśnie do mnie, ale do naszej Pani Justyny. Jako powiat przygotowaliśmy drobny, ale myślę ważny upominek, nagrodę pieniężną, którą chciałbym Pani Justynie przekazać, jak również kwiaty. Nie widzę mojego zastępcy, który miał wręczyć kwiaty, a jest. Panie Marku, zapraszam.
Proszę Państwa, pan starosta to od razu z grubej rury, jak to się mówi, rozpoczął, od razu wręczył, od razu wręczył swój czek, nagrodę. Pan wicestarosta Marek Kurpis jeszcze kwiaty są, pamiątkowy czek i list gratulacyjny. Wielkie gratulacje od władz powiatu.
I spędzić ze mną chwilę. Cieszę się, że mam w Was tylu kibiców. Naprawdę jest to dla mnie no, bardzo, bardzo ważne. Dodaje mi to ogromnej motywacji przed każdym biegiem i wierzę w to. Mam nadzieję, że w przyszłym roku, za rok spotkamy się tutaj, a ja wrócę do naszego Raciborza, tym razem z medalem Igrzysk Olimpijskich.
U Brytyjek Sue Clark goni Igę Baumgart-Witan. Patrzę, co się dzieje z Jamajkami. Jamajki są za Brytyjkami na czwartym torze. Na razie nie biegną jakoś nadzwyczajnie. Teraz Iga rozwija długość kroku.
Nie ukrywam, że przed samym biegiem powiedziałam, że chyba jednak teraz, jakby ktoś mnie zapytał, to powiedziałabym, że biorę ten brązowy medal w ciemno. Ale cieszę się, że, że podjęłyśmy rękawice, że zawalczyłyśmy i jak widać, sport jest piękny, bo jest nieprzewidywalny. Pomimo tego, zostawiamy serce na bieżni i potrafimy walczyć do samego końca.
No, wasz zespół sztafetowy zdobył poprzed-, na poprzednich Mistrzostwach Świata na otwartym stadionie brązowy medal. Teraz jest srebro.
Aż strach pomyśleć, co będzie, co będzie dalej. <laughs>
No, cały czas myślimy jednak o tym, co będzie w przyszłym roku i cały czas już zaczynamy trzymać kciuki. Wiadomo, że Te warunki, które spotkały Was w Katarze, to nie były raczej warunki sprzyjające do, do szybkiego biegania. To pierwszy raz coś takiego miało miejsce.
Tak, myślę, że pierwszy i najprawdopodobniej ostatni. No były to dosyć dziwne mistrzostwa. Ja jestem generalnie ciepłolubna, ale wychodząc na, na dwór i odczuwając temperaturę pięćdziesiąt stopni, no nie było tak naprawdę czym kompletnie oddychać.
Oko w oko, twarzą w twarz, tak blisko, z wicemistrzynią świata, która dosłownie dwa dni temu, w niedzielny wieczór, zdobyła wraz z koleżankami no, bardzo, bardzo ważny medal w historii polskiej lekkiej atletyki.
O, już widzę pierwsze pytanie.
Bez wytrenowania, no wiadomo, nie pobiegłoby się niczego, ale bez mocnej psychiki też człowiek zazwyczaj spala się na zawodach i znam bardzo dużo takich osób, które są tak zwanymi mistrzami treningu. No, ja nie ukrywam, też miałam te gorsze chwile i było ich po Berlinie zdecydowanie bardzo, bardzo dużo, bo byłam tym wszystkim zmęczona. Pomimo tak wielkiego dla mnie sukcesu, miałam, ten rok był dla mnie bardzo, bardzo ciężki. Zresztą nie ukrywam, że wiedziałam, że jeszcze przyjechałyśmy tutaj po medal ze sztafetą. Już wyczekiwałam końca tych mistrzostw, bo, bo już po prostu nie miałam siły do tego, żeby się motywować, mobilizować znowu do, do biegu, ale wydaje mi się, że dzięki właśnie temu, że był ze mną psycholog i miałam dużo, dużo y, osób, które mnie wspierały, udało mi się to przezwyciężyć i zmobilizować się jeszcze w niedzielę do ciężkiego wysiłku i myślę, że mi się to udało i to nie jest też tak, jak wszyscy mówią, że jestem jakimś terminatorem, że jestem niezniszczalna, że wszystko biorę na siebie. Każdy sportowiec ma gorsze i lepsze dni i właśnie kwestia tego, jak sobie to wszystko poukładamy w głowie. W końcu przywieziemy ten najcenniejszy medal do, do Polski, że będziemy, że ten sezon przygotowawczy przetrwamy wszystkie w zdrowiu, a wtedy wierzę, że, że same już powalczymy i będziemy chciały spełnić to swoje największe marzenie.